Cześć, tu Hanna. Jest 1 maja 2022 roku. Wczoraj mieliśmy tutaj spotkanie w Domu Rzemiosła, który widać za mną. I bardzo mnie ucieszyło to, że spotkałam 100 wspaniałych ludzi, którzy są zainteresowani wymiksowaniem się z Matrixa, autonomiami, konopiami i wszelkimi sposobami na odzyskanie suwerenności. Dowiedziałam się też, że jest przygotowywane w Warszawie na 22 maja spotkanie z Arianem. Szczegóły dam pod filmikiem. A teraz zobaczcie, jak pięknie tutaj jest w Lublinie. Wczoraj na spotkaniu w Domu Rzemiosła posiłek na spotkanie przygotowała Lubelska Kooperatywa Spożywcza, bo mamy trochę takich wspaniałych inicjatyw w całym kraju. Lubelska Kooperatywa, tak jak inne kooperatywy spożywcze, stara się o to, żeby łączyć rolników z klientami. Rolnicy, którzy produkują zdrową żywność, mają możliwość sprzedawania swoich produktów bezpośrednio do klientów. I to będzie ratowało nas przed kolejnym jeźdźcem apokalipsy, jakiego nam przygotowali globaliści po trzech jeźdźcach, dwóch jeźdźcach, zarazie, wojnie, głodzie i śmierci. Serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia.